Jo, siemano, z tej strony Goksinski. Dzisiaj wam pokażę <clears throat> um, w ogóle, bo jestem D J-em, nie? Taka moja pasja jest. Um, to wszystkie piosenki właśnie teraz chciałbym pokazać. To jest y, z GoPro nagrywane. W ogóle spójrzcie, tak wygląda moja twarz. Pierwszy raz zobaczycie moją twarz. I oglądaj to, Piotrek.
Jo,
Oj, coś zarywa.
z tej strony
No widać.
Goksinski. Dzisiaj, jak widać,
Coś mi się zepsuła kamera, wiecie? Więc nie mogę tak nagrywać. Teraz na GoPro. Ale chciałam pokazać wam e, wszystkie te, no. E, wszystkie piosenki, które właśnie e, powinnam przegrać już na pendrive'a. <clears throat> Tak, mam do, do, do dokumentów, e, do e, grafiki, czyli ja maluję na Paincie po prostu, wiecie? I do, jest też do muzyki, czyli z zielonym symbolem. Firma pendrive'ów jest to GoDrum. osiem gigabajtów, białe takie są. I ten dokumencki to jest zielony, taki normalny po prostu, z, no takim, wiecie. To jeszcze na początek, jeszcze na początek to bym chciała pokazać moją piosenkę ulubioną. Mamacita, mamacita, que bonita. No wiadomo, jak to już brzmi, bo niektórzy już znają tę piosenkę. Więc ja podłączam pendrive'a i widzimy się za chwilę.
Dobra, już jestem. E, e, właśnie chciałbym pokazać już e, wam tego pendrive'a, no ale nie mam jeszcze kamerki. <clears throat> Tak, nie mam kamerki. E, takiej, wiecie, no, na komputer po prostu. Do live'ów nie mam, bo jeszcze nie mogę zrobić live'ów, bo e, wiecie, no. Coś chcę zrobić tego live'a, ale mi ciągle laguje, że nie mogę zrobić. Jakiś błąd mi wyskakuje. E, I patrzcie, e, nam pokazuje, że ten folder jest pusty, bo po prostu dostałem od wujka e, nowy e, pendrive i to jest ten nowy pendrive. E, więc co teraz zrobimy? E, e, wybieramy, co chcemy przenieść. Oczywiście piosenkę. Jak już taki e, muzyczny to ma być. E, już mamy tutaj, nie? I na aplikacji Ulub możemy zawsze e, sobie ściągnąć e, jakieś piosenki, a na YouTube e, Downloader e, jest e, też taka opcja, że możemy wideo e, sobie zrobić. No, tu mam właśnie Robloxa. Chciałbym wam go nagrać, ale w następnym filmiku, dobra? E, może być. E, no to e, teraz e, wpisujemy ulub. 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 Tu mi ciągle wyskakuje coś innego. E, no i klikamy to, bo tu się wczyta nam sama stronka. Możemy też sobie z tego wziąć. Też polecam właśnie z tego wziąć, bo tu też są fajne piosenki. E, Okej. Okay. To e, bierzemy na przykład Żono moja. O, no, moja. Enter. Klikamy już master z y, żono moja. I teraz musimy zawsze obsłuchać, czy to na pewno jest to. Więc jedziemy. Widocznie tak, jest to to. Więc zamiast to klikać, zamiast to, to pobierz plik na komputer. Nawet kiedy chcecie na telefonie, to yy, polecam wam to zrobić. I co się nie ściąga?
E, aha, jest jeszcze ściąganie. To i za chwilę to się pokaże w sumie. O, jest. E, mam e, mały, mały katarek. Wiadomo, że jest teraz pandemia, ale to nie jest e, koronawirus. W sumie ja w ogóle piję tran, nie? E, dobra, mamy. Master żono moja. No i tak to w ogóle wszystko wygląda. Kiedy chcemy e, na przykład zrobić nowy plik, klikamy tu, nowy. Wtedy. Albo jak chcemy folder, to klikamy folder. Jak chcemy skrót, to klikamy skrót. E, jak chcemy obraz, mapa bitpowa, to wszystko klikamy. Po prostu, no co chcemy, no. E, w ogóle na przykład sobie stworzę e, nowy folder, e, jakby, no taki folder e, jakby z nagraniami. Nagrania napiszę. A, G, R, A, N, I, A. Mamy nagrania. I teraz na przykład włączymy sobie to. Ale poczekajcie, bo ja muszę zobaczyć, ile to już y, czasu trwa. Y, dobra, siedem minut dopiero. Serio? Y, dobra. Y, nagrywa się? Tak, nagrywa się. Y, to możemy teraz tutaj kliknąć. Włączyć rejestrator dźwięku. I rozpocząć nagrywanie. trzy, dwa, jeden, teraz. Witam, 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 witam. Witam, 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 witam. E, I bierzemy e, teraz e, do naszego e, subcio U S B disk. I bierzemy do nagrań. I tutaj zapisujemy. No i mamy. Widzicie? Tak to wygląda. Więc no... W ogóle tak to wszystko wygląda. Jeszcze wam pokażę y, tego y, mojego y, no Yy, kurka. A to jest bananek, ten, który zrobiłem na Paincie. Edytowałem. Wziąłem se z Google'a i edytowałem. Dobra. Mm. To chciałbym pokazać e, e, tego. I to się coś ostatnio zepsuł Roblox, ale to nic. E, w ogóle tutaj e, jest taki plik mikrofon. E, kurczę, no, co to było? E, nie strona Active Presenter, bo to była strona do, pobier do pobrania. Dobra. E, ta do pobierania e, e, YouTube M P cztery. E, można też M P trzy. Bo zobaczcie, możemy na przykład e, wybrać e, film Naruciaka. Piszemy N A R U C I A K Naruciak. E, mamy na przykład Trudne sprawy trzydzieści dwa. E, klikamy to. E, kopiujemy tutaj. E,
We found warships!
kopiujemy ten link. Patrzcie, ten. Ten, te YouTube. I kopiuj. E, teraz tutaj. E, i wklej. No i mamy już e, nasz link. Co to było? Mm, nie wiem. Co to? Download video. Y, klikamy i e, no to się nam już e, widzicie, e, e, pobiera e, z naszego mm, specjalnego programu. E, tu przełożymy trochę. E, no i e, możemy sobie na przykład, nie wiem, na pulpit to będziemy Ciąkajloczki. Ja serio go oglądam, on jest super. I pozdrawiam w ogóle cię, Naruciak, jak oglądasz akurat ten film. Bo akurat cię ściągnąłem. Tak, ciebie, ciebie. E, get... Y, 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 dobra. Y, e, w ogóle, no fajnie się tak y, to robi wszystko. Mm.
I taki specjalny też film yy, hakowania. Solo. Co? Solor. Może zobaczymy, czy są jakieś inne kolory. Kolor F, czyli biały. Okej. Color R, może zobaczymy, czy jest. E, Okej. Błękitny. Sobie weźmiemy. Jaki jest numer błękitny? Trzy. Trzy. Dobra. Weźmiemy kolor trzy. Enter. I mamy fajny taki no kolorek, no. <clears throat> Jak chcemy być hakerami, to piszemy D I R. Nie pamiętam, czy to tak na pewno było. S. A źle. Ja za wszystko źle zrobiłem. Co to za mnie głupek. S. No i ludzie działa, no. To hakerstwo. Ja już to pokazałem na TikToku. E, I wszystko tak, no, no. W ogóle Piotrka pozdrawiam bardzo. Jest to kolega ze szkoły numer jeden w Bytowie. Ja się z nim bawię, więc wierz mi, Piotrek, że to jestem ja. Dobra, to może koniec odcinka, widzowie, albo Piotrek. I pa pa!